Dzień dobry. Jesteśmy w samym centrum Warszawy, gdzie już 2 października odbędzie się konferencja Cyber24 Day.
To wiodące wydarzenie o tematyce cyberbezpieczeństwa organizowane przez serwis CyberDefence24.
W ubiegłym roku konferencja zgromadziła ponad 700 uczestników.
Wśród panelistów znajdą się m.in. przedstawiciele rządu, decydenci polityczni, przedstawiciele wojska, a także zagraniczni delegaci.
Podczas tegorocznego wydarzenia poruszymy takie zagadnienia jak
Wojna kognitywna. Walka o nasze umysły.
Trzy stany cyber. Tu nie ma pokoju.
sztuczna inteligencja i jak kształtować przyszłość w oparciu o innowacje.
Dziś nie ma wojska bez cyber.
Bezpieczeństwo finansowe.
Podczas wydarzenia nie zabraknie także partnerów. Będą z nami m.in. Bank Pekao SA, Samsung, Dell Technologies, Fortinet, Google Cloud, Red Hat, Lenovo i Kingston. A także wielu innych ważnych dla nas partnerów, którzy zaprezentują swoje najnowsze rozwiązania i technologie w strefie wystawienniczej.
To co?
Widzimy się 2 października.
Bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!